Parafialny serwis informacyjny. W minioną niedzielę Kościół obchodził święto świętych Archaniołów, Michała, Gabriela i Rafała. Jest ono w pewien sposób wyjątkowe, gdyż czcimy świętych, ale nie ludzi, lecz aniołów. Szczególnych aniołów, nazywanych archaniołami. Imię świętego Michała znaczy, któż jak Bóg. Według tradycji, miał on wystąpić z tym okrzykiem, gdy Lucyfer zbuntował się przeciw Bogu. Jako pogromca sił wrogich Bogu i Kościołowi wspiera ludzi w walce ze złem. Święty Rafał Bóg uleczył. To jeden z siedmiu aniołów, którzy stoją w pogotowiu i wchodzą przed majestat pański. Jest patronem chorych oraz podróżujących. Gabriel znaczy moc Boża. Archanioł ten należy do najwyższego chóru duchów niebieskich i stoi przed obliczem Pana, jak to sam powiedział Zachariaszowi, Bóg powierzył mu wszystkie poselstwa tyczące się wcielenia Syna Bożego, ponieważ właśnie w tej na pozór tak pokornej tajemnicy zawarta jest siła Boża. Podczas mszy świętej dla dzieci zostały poświęcone różańce dla dzieci klas drugich. Zapewne nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że nigdy nie jest sam. Nieustannie towarzyszy nam ktoś, kto otacza nas opieką i wstawia się za nami do Boga. To anioł stróż. Boży posłaniec do zadań specjalnych. We wtorek wspominaliśmy ich wszystkich, bo anioł stróż to nasz życiowy partner i dyskretny opiekun. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Jej wspomnienie przypadało we wtorek. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza, znana też jako Mała Teresa. Francuska karmelitanka Bosa, córka świętego Ludwika i świętej Marii Martin, dziewica i święta Kościoła katolickiego oraz doktor Kościoła. Święty Franciszek z Asyżu. To prawdziwy gigant świętości, który nie przestaje fascynować ludzi w każdym wieku i wszystkich religii. Od niego rozpoczęła się jedna z głównych szkół duchowości w Kościele, która rozwija się i przynosi owoce na bardzo wielu płaszczyznach życia Kościoła. Święty Franciszek z Asyżu, którego święto obchodzimy czwartego października, przetrwał w świadomości chrześcijan jako ten najbiedniejszy z biednych, najpokorniejszy z pokornych. Natomiast w sobotę wspominaliśmy świętą Faustynę Kowalską, zakonnicę. Ojciec święty Jan Paweł drugi napisał, że w wieku wielkich totalitaryzmów siostra Faustyna stała się rzeczniczką przesłania, iż jedyną siłą zdolną zrównoważyć ich zło jest prawda o miłosierdziu Boga.
Jej dzienniczek nazwał Ewangelią Miłosierdzia pisaną w perspektywie dwudziestego wieku, która pozwoliła ludziom przetrwać niezwykle bolesne doświadczenia tych czasów. Miesiąc październik miesiącem różańcowym, bierzmy udział w nabożeństwach różańcowych.
Panie mój, Twa miłość mnie pociesza.